Dyrektor finansowy, H R manager, kierownik produkcji, inżynier konstruktor, a może kontroler finansowy? Czy Państwa firma potrzebuje pracownika o unikalnych kompetencjach, który idealnie wpisze się w kulturę organizacyjną? Nasz zespół, zespół Gravet Consulting, spełni te oczekiwania. Zależy Państwu na precyzyjnej analizie potrzeb kadrowych lub zmian na rynku pracy? Chcecie zaoszczędzić czas i dotrzeć do pasywnych kandydatów, którzy zwiążą się z Państwa organizacją na wiele lat? Będą zmotywowani do działania i rozwinięcia potencjału swojego i Państwa firmy? Pomożemy uniknąć kosztownego błędu rekrutacyjnego. Dzięki wieloletniemu, praktycznemu doświadczeniu w zakresie rekrutacji i doradztwa personalnego. Zależy nam na najwyższym poziomie dostarczanych usług, dlatego korzystamy z nowoczesnych narzędzi, indywidualnie dopasowanych do Państwa unikalnych potrzeb. Na każdym etapie współpracy gwarantujemy zachowanie poufności i przejrzystości procesu. Jako partner biznesowy wsłuchujemy się i odpowiadamy na potrzeby i oczekiwania firm oraz ich przyszłych i obecnych pracowników. Korzystając z naszego know-how i szerokiej wiedzy o biznesie i rynku pracy, wspólnie z Państwem wypracowujemy najlepsze rozwiązania. Wytrwale je wdrażamy. Diagnozujemy kompetencje i potencjał pracowników. Przeprowadzamy audyty i oceny. Tworzymy narzędzia ułatwiające zarządzanie zespołami. Nasz zespół, zespół Gravet Consulting, to profesjonaliści, których wyróżnia holistyczne spojrzenie na biznes i potrzeby organizacji. Dbałość o szczegóły, która przekłada się na wysoki poziom usług. Jasna i czytelna komunikacja na każdym etapie współpracy. Budowanie atmosfery szacunku i zaufania w relacji z państwem i kandydatami. Otwartość i wysoki poziom zaangażowania. Sprawdźcie, dlaczego wybrało nas kilkaset firm polskich i zagranicznych. Gravet Consulting. Wiarygodny partner w zakresie doradztwa personalnego.